jedenastego listopada dla każdego Polaka to dzień szczególny. sto jeden lat temu Polska odzyskała niepodległość. Rokrocznie obchody tego święta obchodzone są na wiele sposobów. W Ostrowcu Świętokrzyskim tradycją stały się ostrowieckie biegi niepodległości.
No ja po prostu swoją postawą chcę pokazać, że po prostu czuję się Polakiem i tak dalej i, i bardzo chętnie uczestniczę w, taki, w tego typu imprezach.
Organizatorzy Ostrowieckich Biegów Niepodległości zadbali o odpowiednią rozgrzewkę uczestników, aby następnie móc oficjalnie rozpocząć bieg główny na dziesięć kilometrów.
I wystartował bieg główny Ostrowieckich Biegów Niepodległości dwa tysiące dziewiętnaście i oczywiście marsz Nordic Walking na pięć kilometrów.
Bieg na dystansie dziesięciu kilometrów ukończyło trzystu piętnastu biegaczy. W biegu głównym jako pierwszy na metę z czasem trzydzieści minut czterdzieści sześć setnych przybiegł reprezentant Białorusi Siergiej Krawczenia.
Bardzo dobrze biegała. Pogoda jest słoneczna, ciepło tak, bardzo fajno biegała, trasa jest super.
Najszybszą kobietą w biegu głównym była Patrycja Talar z czasem trzydzieści sześć minut i dwie setne. W kategorii najszybsi mieszkańcy Ostrowca Świętokrzyskiego triumfowali Rafał Gontarczyk z czasem trzydzieści trzy minuty sześć sekund i Dominika Łukasiewicz trzydzieści dziewięć minut i dwadzieścia dwie setnych. Wśród doświadczonych biegaczy znalazł się także wiceprezydent Ostrowca Świętokrzyskiego Piotr Dasios.
Nigdy nie mogę sobie odpuścić tych lokalnych biegów. Ja tu promuję bieganie, aktywny tryb życia i moim wręcz obowiązkiem jest uczestnictwo w tego typu biegach jeszcze organizowane przez naszą jednostkę. Zresztą te biegi mają już pewną dobrą renomę i tradycję i tutaj chętnie przyjeżdżają zawodnicy. Myślę, że to jest świetna promocja też miasta.
W marszu Nordic Walking na dystansie pięć kilometrów w ramach Ostrowieckich Biegów Niepodległości do mety dotarło sto pięć osób. Jako pierwszy przekroczył ją Bogdan Kowalik z Kunowa.
Trzeba mieć silną wolę w kijkach. Tutaj ważna jest nie tylko szybkość, ale przede wszystkim wytrzymałość. Trzeba utrzyma, utrzymać wysokie tempo przez cały dystans.
Ideą Ostrowieckich Biegów Niepodległości jest pokazanie radosnego patriotyzmu poprzez aktywność fizyczną. Marsz Nordic Walking z roku na rok cieszy się coraz większym zainteresowaniem.
To cieszy. Cieszy to dlatego, że dwa lata temu, jak e, zaproponowaliśmy tą formę ruchu podczas Ostrowieckich Biegów Niepodległości, e, marsz na dystansie pięciu kilometrów ukończyło tylko szesnaście osób. W roku ubiegłym było to trzydzieści sześć. No a w tym roku koło setki, więc e, ludzie się troszeczkę chyba bardziej ośmielają, bo Stwarzamy też podczas innych imprez również możliwość marszu.
Ostrowieckie Biegi Niepodległości są jedną z największych imprez biegowych organizowanych przez Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji.
Przygotowania do tego biegu rozpoczęły się parę miesięcy temu. To się wiąże z wykonaniem praktycznie całego projektu, zmiany oznakowania, zamy- zgody na zamykanie ulic i tak dalej, i tak dalej. Także mówię, logistycznie najtrudniejsze nasze przedsięwzięcie, jakie realizujemy.
Każda forma świętowania odzyskania przez Polskę niepodległości jest oddaniem hołdu tym, którzy o tą wolność walczyli.
Walczyli o niepodległą, wolną ojczyznę. Oni rozlewali krew i walczyli o, o Polskę, a dzisiaj w tej radosnej atmosferze trochę potu, no, piękna, radosna atmosfera, pogoda też dopisała.
Z okrągłym numerem dwieście jeden z najstarszych uczestników naszego biegu Mieczysław Matus. Wielkie brawa, panie Mieczysławie.
Wspaniała, wspaniała atmosfera, zresztą nie tylko w Ostrowcu, ale i w wielu miastach, wioskach w Polsce.
Dla wielu uczestników ostrowieckich Biegów Niepodległości nie liczył się wynik, lecz pamięć o tych wszystkich, którzy dołożyli starań, abyśmy mogli dziś żyć w wolnym kraju, dumnie patrząc w przyszłość.